Witajcie kochani na kanale Polska Nauczycielka w Chicago. Dziś jestem w Re MediSpa. Język, uroda, kobiecość, moja wizyta w Re MediSpa. Dbaj o siebie po polsku i mów po polsku. Drodzy widzowie, jak wiecie, uczę języka polskiego, ale dzisiaj gramatyka idzie w bok. Dziś będziemy robić coś specjalnego. Zabieg w Re MediSpa. Bo język polski to nie tylko lekcja, to styl życia. Aż w końcu właścicielką też jest Polka, która mówi też po polsku. Wchodźcie ze mną.
We did it from an iPhone five. Yeah, baby, you hit me up all night. See, lately I've been quite alright. If you with me, better ride or die. 'Cause girl, you drive me crazy. Uh, love
Kochani, jesteśmy w Re MediSpa i ze mną właścicielka. Cześć Renata.
Cześć.
Bardzo mi miło, że zaprosiłaś mnie tutaj do siebie, ponieważ mój kanał Polska Nauczycielka w Chicago chce promować takie osoby jak Ty.
O, dziękuję.
Chciałabym wrócić do naszego pierwszego spotkania, które było kilka lat temu, około pięciu chyba lat temu. Pierwszy raz spotkałam Cię.
Mhm.
Dzięki temu, że przeczytałam artykuł w Dzienniku Związkowym na Twój temat, który motywuje Polki, kobiety, żeby dbać o siebie.
Mm.
Więc moje pierwsze pytanie, ponieważ mój film dzisiaj nosi tytuł, że Polka też powinna dbać o siebie, a druga część filmu dotyczy motywacji dzieci do nauki języka polskiego.
Okej. Mhm.
Powiedz mi, ty, kobieta biznesu, Polka, pracująca, prowadząca biznes w Stanach, czy język polski przydaje Ci się tutaj, żeby pracować u siebie w swoim biznesie?
Mhm. O tak, na pewno. Um, więc sześćdziesiąt procent moich klientek są Polki i praktycznie zaczynałam od polskich klientów. Także to uważam, że to był taki plus, że właśnie mój target market byli Polacy. A zaczęłam od tego i później pomału, pomału przeszłam na rynek amerykański. Um, ale samo to, wiesz co, jak coś wspomniałaś o dzieciach, że właśnie bardzo dobrze dla dzieci rozwój mózgu, żeby przynajmniej dwa języki znać. Um,
No bo wiesz, rodzice pytają mnie, czy w ogóle wiesz, warto te dzieci podsyłać, uczyć tego języka polskiego.
tam, tak, mhm,
I cały czas ja próbuję jako nauczycielka y, pokazać takie osoby jak ty, Które y, no, zaczynały, umówmy się, tak jak i ja, od początku tutaj w Stanach Zjednoczonych i musiały tą drogę wypracować.
tak, Tak. Mhm.
I teraz, czy posyłając dzieci do takiej polskiej szkoły, do tej, do tej naszej, tutaj stworzonej w Schaumburgu, te Centrum Języka Polskiego, i mamy mnie pytają, czy tej mojej córce ten polski w ogóle do czegoś się przyda?
Mhm. Tak, to już teraz powiem na własnym przykładzie, bardzo potrzebny, dlatego że um, te dzieci kiedyś będą miały swoje biznesy, te dzieci kiedyś będą pracowały gdzieś i to jest duży plus, jak um, mówią więcej niż jednym językiem. Dam ci przykład mojego szwagra. Mój szwagier jest urodzony tutaj, jest lekarzem i mówi trzema językami. Bardzo dobrze po polsku, czyli ma dużo polskich pacjentów, bardzo dobrze po hiszpańsku, także hiszpańskich pacjentów też ma i bardzo dobrze po angielsku, no bo urodzony tutaj. Czyli to, że mówi tyle językami, to, to bardzo dużo ma a, możliwości, więcej możliwości ma przez to. Także to jest duży plus, jak dziecko mówi więcej niż jednym językiem, to jedno. Dwa, badania pokazały, że brain lepiej się rozwija, jak musisz, jak znasz więcej niż jeden język.
Znasz.
To dwa, a trzy, jak kiedyś te dzieci będą pracowały dla kogoś, to, to nawet dla kampanii to już jest duży plus, że ktoś mówi więcej niż jednym językiem. And as a matter of fact, kiedyś taki klient mi mówił, że gdyby zdał, pracował w jakiejś kampanii polskiej, amerykańskiej, która miała siedzibę w Polsce, i powiedział, że gdyby miał, udowodnił, że miał maturę zrobioną z Polski tutaj, że zarabiałby dwa i pół tysiąca więcej na miesiąc. I tak nie był zły, że nie zrobił tego, a nie zrobił dlatego, bo no mama mu nie właśnie mówiła tak, jak mówisz, że, że a po co ci, po co ci, po co się masz męczyć?
Tak.
A teraz właśnie on mówi, że, że teraz, to, teraz widzi, że to nie było dobre, że powinien jakby był zdał. I teraz właśnie jak rozmawialiśmy, to mówi, że może wróci jednak na, do tej polskiej szkoły tylko po to, żeby tą maturę zdać, bo chce zarabiać te pieniądze więcej.
Renatka, pięknie powiedziałaś tutaj, zmotywowałaś, no myślę, że wiele rodzin do tego, żeby właśnie postawiły jeszcze na język polski.
Tak. Mhm.
Natomiast no, moja też wizyta wiąże się z drugą jakby częścią tego filmu, ponieważ pewnie lubisz to słowo piękno. Piękno to też jest język polski, ale piękno to też jest kobieta.
Mhm.
Co dla Ciebie jest piękno?
Wiesz co, dla mnie piękna to jest kobieta, która, jak mówimy o kobietach, kobieta, która jest pewna siebie, która kocha siebie, która Um, zna swoją wartość. I teraz tak, żeby znać swoją wartość, to nie chodzi o obwieszanie się złotem czy, czy logo bluzkami, to, torebkami, tylko wewnątrz. Czyli um, zwykle co na przykład widzę uh, w medycznym spa, że kobiety przychodzą coś zrobić dla siebie, żeby się upiększyć i to daje im odwagi. Jak daje im, im odwagi, są bardziej um, skłonne do podejmowania trudniejszych decyzji w życiu, czy bardziej ryzykownych, bo czują się pewniejsze.
A kiedy mówi ci kobieta, wiesz, no nie mam czasu o siebie zadbać, bo dom, dzieci, co ty wtedy mówisz?
A to daję im swój przykład. A jeżeli takie kobiety są, a są na pewno, bo taka to byłam parę lat temu, tak samo robiłam, poświęcałam się i tylko praca, dom, praca, dom. I to powoduje burnout, czyli po pewnym czasie czujesz takie zmęczenie, czujesz taki bezsens życia, taki, nie powiedziałabym może bezsens, ale tak, tak, tak co naprawdę dla mnie. W pracy zwykle dajemy cały czas. Ja kocham swoją pracę, ale to jest dalej dawanie. W domu dajemy, no bo co chwilę coś od ciebie ktoś chce. A jeszcze mam psy, także to, to już zupełnie. A, I teraz zaczęłam właśnie zrobić coś dla siebie. Zaczęłam tańczyć i kocham, kocham. I to mi tak nabiera właśnie um, takiej, takiej motywacji jeszcze większej do życia. A wiadomo, że coś sobie robię od czasu do czasu i kobietom, które właśnie nie, nie dbają o siebie, to zachęcam, żeby niekoniecznie robiły dużo, ale przynajmniej tę podstawę, czyli ze skóry, żeby o skórę dbały. Z wiekiem opadają brwi trochę, żeby trochę botoksu, to, ma, to wszystko ma wyglądać naturalnie, to nie ma być sztucznie. To ma być naturalnie, to ma być tak zrobione, że jak ktoś popatrzy na ciebie, nie ma prawa powiedzieć, co miałaś robione, a dobrze wyglądasz. I czasami wtedy kobiety mówią, że spały dobrze. A,
Renatka, wspaniale to opowiadasz. A co byś poleciła? Jakie u Ciebie są właśnie zabiegi, które Ty byś poleciła Polkom, no nie tylko Polkom, kobietom, żeby poczuły się wyjątkowo?
mhm. Wiesz co, zawsze zaczyna się od skóry, bo jak skóra jest nieładna, pomarszczona, poplamiona, to nic nie wygląda tak naprawdę dobrze, a poza tym skóra po, pokazuje też wiek. Więc numer jeden to właśnie lasery i Gosia fenomenalnie robi, robi lasery. Także bardzo polecam Gosię.
Zapraszamy, więc Gosia tutaj rewelacyjnie, miałam z nią przyjemność się poznać i Gosię polecamy bardzo do zabiegów laserowych.
Tak, bardzo. Tak. Mhm. Bardzo, bardzo.
No i później po laserze te klientki przychodzą do mnie dwa, trzy tygodnie i teraz, gdybyś mi się zapytała to pytanie rok temu, to numer jeden to był filery i botoksy. Teraz się wszystko zmieniło. Teraz są, jest Sculptra. Sculptra to jest biostymulator, który nie działa od razu, potrzeba parę miesięcy, żeby zaczął działać, ale jak zacznie działać, to bardzo naturalne i ładne efekty daje i na długo. Więc um,
W chwili obecnej chyba masz, yy, właśnie polecasz, prawda? To jest Twój zabieg teraz taki wakacyjny, że dużo klientek przychodzi na ten zabieg.
bardzo, tak, tak, tak. I właśnie jak byliśmy w Monako w marcu, to jest na Kongresie Estetycznej Medycyny, tam przyjeżdżają ci top liderzy z całego świata i mówią, co działa, co nie działa, co robi, co nie działa.
I mhm.
Numer jeden to było właśnie lasery i później Sculptra.
W takim razie, widzowie, dzisiaj moja wizyta też jest związana z tym zabiegiem, ponieważ tydzień temu byłam u Renatki i właśnie zaproponowała mi ten zabieg. Więc w kolejnej części filmu troszkę pokażemy Wam, jak ten zabieg wygląda i Renata opowie nam jego działanie.
Mhm. Tak. Więc już skończyłyśmy. Um, było, ja, czy to jest um, bolesne, to zależy od tolerancji bólu klienta. I później ważny jest masaż. Masaż, masować trzeba pięć razy dziennie, pięć minut, pięć dni, żeby nie, żeby nie kuleczki się takie nie zrobiły. Jeżeli się zrobią, no to też wiemy, co z tym robić, także e, możemy to usunąć, no ale po co leczyć, jak można zapobiec. Ok.
Zrobiłam coś dla siebie. Zadbałam o ciało, język i duszę. Polka w U S A. To styl, siła i pazur. A jeśli chcesz mówić po polsku z lekkością i autentycznością, zapraszam do mojego studia, Eurostudio Centrum Języka Polskiego w Schaumburgu.
Podczas tego spotkania zdałam sobie sprawę, jak zapominam polskich słów, a zapominam dlatego, że nie używam tak dużo. Tutaj w Arlington Heights sześćdziesiąt procent klientów mam Amerykanów. Aczkolwiek powiedziałam na początku, że sześćdziesiąt procent mam Polaków, ale jednak jak pomyślę, to jednak odwrotnie jest i używamy głównie język angielski i zapominam słowa przez to. Także dziękuję, że mi to uzmysłowiłaś.
I ja również dziękuję. W takim razie, drodzy rodzice, zobaczcie, jak warto powtarzać, uczyć się języka polskiego, ponieważ no, z czasem, wiadomo, te słówka zanikają i tu na przykładzie Renaty możemy zobaczyć, że czasami warto zapisać się po to nawet, żeby powtórzyć, po to, żeby dzieci miały ciągłość tej nauki języka polskiego, bo później, bo po prostu te słówka nieużywane trudno jest dopasować do zdań i wtedy pojawia się problem.
Tak.
W takim razie ja serdecznie dziękuję za zaproszenie, dziękuję za wspaniałą lekcję języka polskiego dla dzieci, a Was, drogie mamy, zapraszam na zabieg.
Też dziękuję. Dziękuję.
W takim razie, jeśli przyjdziecie do Re MediSpa, powołajcie się na Eurostudio, Centrum Języka Polskiego.
Tak.
Na pewno Pani Renata tutaj jakiś bonus może będzie.
Tak, jakiś special zrobimy dla tych pań.
Dokładnie. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy.
Mhm.
Drodzy rodzice i uczniowie, bardzo proszę o subskrybowanie mojego kanału i zapraszam na lekcję języka polskiego do Eurostudio Centrum Języka Polskiego w Schaumburgu. Zapisy od września. Mój numer telefonu to dwa dwa cztery trzy osiem osiem dwa trzy zero trzy. Dziękujemy za piękną lekcję języka polskiego w Re MediSpa w Arlington Heights.